Witamy, Zakład Formy z tej strony.
Siemanko.
Czwartkowy trening.
Coś dla Was.
Od czego? Może zaczniemy od razu od rozgrzewki, tak? Nie ma o czym tutaj opowiadać.
Czemu nie? Trzeba zacząć.
Trzeba robić, trzeba trenować, żeby tą formę utrzymać. Jak już do nas przyjdziecie do zakładu.
Tak. Już będzie można, żebyście byli w formie.
Dokładnie.
Tomasz opowiada, ja pokazuję.
Zaczniemy od rozgrzewki. Rozgrzewką jest jedna runda. dziesięć obszernych krążeń ramion w przód i dziesięć obszernych krążeń ramion w tył. Przyłóżcie się, tak jak na zajęciach się przykładaliście do tego ćwiczenia. Jak mamy po dziesięć, piętnaście małych krążeń, malutkie kółka. Jak komuś mało, dorzuci parę ekstra i piętnaście krążeń małych, ale w tył. To samo, jak komuś mało, czujemy, że te ramiona są niedogrzane, można jeszcze dorzucić parę powtórzeń. Dalej, dziesięć powtórzeń unoszenia ramion do boku, szybko góra, wolno dół. I spokojnie. Szybko w górę, wolno w dół. Brawo, mamy dziesięć powtórzeń. Po dziesięciu powtórzeniach wymachy ramion do góry naprzemiennie, prawa, lewa. Tu skupiamy się, żeby pracować w naszym zakresie, czyli bez żadnych dziwnych przeprostów. Tak, po dziesięć na rękę i dziesięć na stronę otwarcia dynamiczne klatki piersiowej, czyli dynamiczne otwarcie ramion. dziesięć powtórzeń, to samo. Jak komuś mało, dorzucamy parę ekstra. No i co? Na koniec podpór. Jak do planka na dłoniach, który też dzisiaj będzie, i na zmianę dotykamy. Prawa, lewa. Staramy się jak najmniej bujać. Im szerzej nogami, tym będzie łatwiej, im węziej nogami, tym będzie trudniej utrzymać tą pozycję stabilną. Sami musicie tutaj dobrać sobie tą szerokość. Jakbyście byli w zakładzie, my byśmy pomogli. Chyba że zadzwonicie do nas, wtedy podpowiemy.
Czekamy na kontakt.
Dalej mamy Accessory, czyli nasz core, cztery rundy. Mam trzydzieści sekund spięć tułowia ze skrętami. Maciej pokazuje. To jest jedno z jego ulubionych ćwiczeń. Dlatego ma taki mocny brzuch. trzydzieści sekund, tak. Bardzo ładnie. dwadzieścia sekund robi sobie przerwę, on by nie musiał, ale zrobi sobie. I plank na dłoniach. Tutaj bardzo mocna pozycja. Tak, pilnujemy, poprawiamy. Tu można w dwójkach nawzajem siebie korygować, jak widzimy, że ta linia bioderka jest troszeczkę złamana. Okej, mamy. To jest jedna runda. Po takiej rundzie około pół minuty przerwy, jak ktoś potrzebuje delikatnie więcej. I rund takich jeszcze trzy, czyli łącznie cztery rundy mamy dzisiaj na nasz core, tak zwane Accessory. Co dalej? Trening. Trening dnia jest dzisiaj bardzo prosty.
trzydzieści minut biegania. Każdy oczywiście swoim tempem. To będzie takie tempo, gdzie będziemy w stanie sobie rozmawiać. Fajnie było, jakbyście w dwójkę sobie wyszli, będzie na pewno raźniej. Jeśli nie, to weźcie sobie ze sobą jakieś słuchawki, może jakiś podcast, może jakaś muzyka. Czyli co robimy?
To ja wracam za pół godziny.
Wychodzimy po prostu z domu, tak jak tutaj Maciej. Idziemy sobie biegać, pół godziny sobie biegamy. No i co? Za chwilę przeniesiemy się szybko w czasie. Jest już Maciej, wrócił po pół godzinie i miał trening prawie zrobiony, bo jeszcze nam zostało mobility. Po tym bieganiu trzeba się porozciągać. Zapraszamy Macieja do ściany. Rozciąganie kanapowe, czyli klasyka tutaj gatunku. Świetne ćwiczenie, które mobilizuje i staw skokowy, bardzo mocno rozciąga tutaj czworogłowe mięśnie. Kto ma mało, tak, ramiona do góry, wdech, dociska ten pośladek do pięty. Co dalej? Po minucie na stronę, oczywiście, pamiętamy prawa, lewa. Tak. I jak zrobimy, to jest jedna runda. Mamy dwie dzisiaj na Mobility. Wstajemy sobie, pełny wyprost łapiemy, spokojny skłon, stopy blisko, głowa schowana, bardzo ważne, patrzymy między kolana. Zginamy i prostujemy kolana. Bardzo ważne, żeby był pełny wyprost w kolanie. Jeśli nie jesteśmy w stanie złapać za palce u stóp, łapiemy za łydki, za kostki. Kluczowy jest pełny wyprost w kolanie i delikatne rozluźnienie. Tak. Minutkę pracujemy i wracamy na rundę drugą, czyli rozciąganie kanapowe znowu po minucie i minutę skłonu. Jeśli komuś mało, dorzuca sobie oczywiście coś ekstra, jakąś pozycję jaszczurki, żaby, a może gołębia.
Może gołębia. Dobra, mam nadzieję, że pogoda Wam dopisze.
To będzie na tyle.
Pół godziny biegania, tempo wasze. E, nie przesadzajcie na początku.
Byle bez zgromadzeń i rozmów, tak?
Zdecydowanie. Uważajcie na ludzi.
Biegajcie, nie dajcie się zatrzymać.
Dobra, dzięki za dzisiaj.
Powodzenia.
Do zobaczenia.
Na razie, hej.